One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Witam, jestem MixesPL, a to jest drugi odcineczek z serii Plants versus. Zombies. Tak, ziomeczki, nagrywam ten odcineczek od razu po pierwszym i tylko trzeba było wyłączyć grę i ją włączyć. I tyle. I tyle trzeba było. I jest muzyka, jest wszystko dobrze. U mnie jest bardzo głośno, a u was pewnie jest e, cicho, więc zaczynamy. Kolejny adventure. Nie przejmujcie się, ziomeczki, tym, że, że... O właśnie, reset level. Nie przejmujcie się, ziomeczki, tym, że y, po, w ostatnim, nie pod ostatnim, tylko w ostatnim y, filmiku, w pierwszym y, odcinku właśnie z Plants versus. Zombies nie było muzyczki. Nie martwcie się tym, będzie teraz muzyczka i mam nadzieję, że przez to nie będziecie dawać mi łapek w dół. Od razu wam to mówię, żeby nie było takich przypałów właśnie. Dobra. Mhm. Jedziemy. Yy, nagrywam na zapas, ponieważ będę wyjeżdżał na wakacje za niedługo, chyba tak mniej więcej dziesiątego lipca, nie wiem, jakoś tak. Nie wiem sam. No jakoś tak mniej więcej dziesiątego lipca wyjadę, więc yy, nie będę nagrywał zbytnio, jedynie co to na laptopie może będę nagrywał, ale to tylko tam jeden odcinek na, prawda, tydzień. Nie z gier nawet żadnych, pewnie. Proszę, rozwal go. Nie chcę teraz zginąć. Od razu. Dobra. Nie wiem, czy tak nie krzyczę, bo tak trochę głośno mówię. Ale mam nadzieję, że jest spoko. Tutaj damy sobie kolejnego. sześćdziesiąt F P S ów jest. Jest git. Mhm. Jest gites. Grace. Grace, żona e, Stefana. Od razu lepszy klimacik jest z tą muzyczką normalnie. Bez niej w ogóle by mi się nie chciało w tą grę grać. Bez tej muzyczki. Tutaj jeszcze będzie e, rządek właśnie tych y, piszoterów. Mhm. Czyli tych groszkowych tych. Y, I po nich od razu będą ziemnioki. Ziemniory będą od razu, więc, więc będzie spoko. O nie, ten ziomuś. Ten, ten co przeskakuje, o nie. Tylko nie on. Mm, proszę, rozwalcie go. Dobrze, dobrze, pięknie. Teraz będzie tego. Mm. Tu będą... Tu będą T T, a tu to, dobra, git.
Czekajcie. Chwileczkę, chcę zobaczyć, czy wszystko się dobrze nagrywa i ostatnie cięcie, mówię wam. Dobra, jestem gites, wszystko się ładnie nagrało. Mhm. E, tak, o tutaj walniemy to. Kurczę, tyle słoneczek mam, a w ogóle ich nie, e, nie, nie wydaję. Co ja robię? Tu walniemy tego. Ciebie tu potrzebujemy. Ziemniaczka. No, już koniec. No co to ma być? Taki banał. Gdzie będzie ten, ten? O, tutaj będzie ten z kijkiem, okej. Przeskoczysz. Nie masz kijka. Ho, ho. Dobra, lajcik. Um, gdzie by tu walnąć tutaj? Okej. A jeszcze ta słoneczko nam daje. Yy, te, te słoneczka. Nie słoneczko, tylko kwiatek ten taki fajny. Słonecznik. Mhm, słonecznik. Jej. Uhu. Dobrze. Pięknie. Show pija. Zamraża. Yy, zamraża właśnie ziomków i zadaje damage przy okazji. Takie sam chyba jak te groszki zwykłe. Dobra. Ok, jedziemy dalej. Sunflowery. No mówię, odcineczki będą tak trwały max dwadzieścia minut z Plants versus. Zombies. Chyba że będą jakieś takie bonusowe. Wtedy inaczej będzie. Mhm. Kurde, szkoda, że w tamtym odcinku nie było muzyczki, bo był taki fajny bonusowy ten, ten, ten. Bonusowy... Um, bonusowy stage był. Mhm. Nie, no dobra, w sumie mogę sobie walnąć tego już tutaj. No. Sunflowera. Słonecznika. Sunflower. Mhm. Dobra, w sumie mogę jeszcze jednego tu dać. I ten klimacik, ta muzyczka, ta gra. Wszystko ładnie ze sobą gra. Nie wi-, nie, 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 ja, czekajcie, czekajcie. E, nie. Um, nie, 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 nie myśl, nie. Jak to się mówiło? Nie wiem, ale coś tam, coś tam, dobra, nieważne już. Nieważne, chciałem porymować trochę i, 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 i dupa nie wyszło, no. I tyle, no. Dobra, rozwalamy tego z pachołkiem. Mhm. Czekajcie, słuchawka. Y, głośnik.
Kurczę, zapomniałem o nich. A dobra, to użyjemy kiedy indziej. Dobra, gites, wszystko ustawione. Jeszcze ciebie wezmę, zdejmę. Sobie możemy walnąć tutaj tego. Mhm. Czy powoli mogę tutaj po postawiać? Tutaj, dobra. O, jest słoneczek. Kurczę, mogłem tutaj walnąć, ale dobra. Kij. sześćdziesiąt F P S-ów. Cały czas. A nawet nie ustawiałem, nie wiem, jak to się ustawiło w sumie. Nie jedz kwiatka. Dobrze, słonecznik jeszcze... O, widzicie? Jaki, jaki odważny słonecznik. O, pierwszy finał. Jeszcze dwa, jeszcze jeden. Tutaj. Wszyscy przeskoczyli. Mm, w sumie to mogę powoli tego robić. No, jest y, easy. Easy, easy. Easy peasy. Tutaj walniemy to. No, dawaj szybciej. Nie zdążę nawet skończyć tego. Zamrozimy pana. Jest ładnie zrobione. No, rozwalcie go. No. I czak ma być. Ty, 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 ty. Tutaj zbudujemy. Tu ziemniora w sumie postawię. I tutaj to. Nie, nie rozwalę tego. Jest. Ale tu się takie rzeczy dzieją. Mhm. Nie używam tej wisienki, chcę się pobawić. W sumie to mogę użyć. Albo nie. Nie, po co? Tutaj walniemy tego. Fajne są te zamrażacze. Jak się ginie, to można walnąć go i nie mają szans. Jeszcze tu ziemniora.
O nie, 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 dobrze. No i pach. No dobrze w sumie, ale zniszczyło mi. A to było tak ładnie. O, tak. Mhm. Tu jeszcze brakuje i tutaj. Ale się zdąży do finału, spokojnie. Ja wszystko obliczyłem. I jest. Pięknie. Jeszcze tylko to się rozbuduje. Zginiesz. Dobrze. Jeszcze ty zginiesz. To się teraz trzy, dwa, jeden. Wiedziałem. Git. No i teraz nie ma co robić. Nie wiem, może będę... Hmm. Nie, nie ma co. Teraz tylko to. W sumie to pobawię się. Haha. Tutaj walniemy tego. I zabawa jest. Jeszcze tutaj. I giniecie. Kto tu jest mistrzem? Trzeba było zadzierać? Nie ma Grace. Żona Stefana jest nietknięta. Tu, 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 tu. Jej. Tak, to, to bierze y, zombiek, zombiego i sobie go przetrawia na leciku. O, tu jest ten taki z tym tym, y, z tym wiadrem. Tego mam do wyboru, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem jest, a my mamy sześć miejsc, więc tego na pewno ten będzie kwiatek. Ty ziomuś. To na pewno będzie. Wisienka, no w sumie to się przyda. Ty się przydasz, a ty... Ty w sumie też się przydasz. A przydasz się. No i jest git. Minę odstawiliśmy yy, do tyłu. Na ławkę rezerwowych. Na rezerwy. Mhm. Gites. Potem będzie sklepik i będzie można sobie pokupować fajne rzeczy i tak dalej. Nie wiem, czy my do tego doszliśmy w pierwszym sezonie, ale ja w ogóle nigdy nie przeszedłem tej całej gry, w ogóle tych wszystkich yy, plansz i tego wszystkiego w ogóle nigdy tego nie przeszedłem. Nie wiem, jakie to jest uczucie, ale pewnie fajne. Każde, każde przejście gry jest fajne, więc co ja gadam? Co ja gadam? Tutaj walniemy kwiatka. No i git. Tu ciebie sześćdziesiąt F P S-ów.
Tu, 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 ru, ru, ru. Jeszcze tutaj piszoter, groszkowy szoter. I teraz tych ziomków. Poczekam. Poczekam i popatrzę. Dawaj słoneczko, jeszcze jedno. Dobrze, ładnie. Szybka akcja. Zrealizowana. Pomyślnie. Mhm. Weźmiemy tu, weźmiemy. Tutaj. O nie. Tylko nie on. Nie wiem, co teraz mam zrobić. Spanikowałem. Tu będzie ten, dobra, tutaj walimy ziemniora. Szybko, lodowy. Zamrażasz, dawaj. Dobra, sorry, że walę tak w myszkę, ale już teraz się postaram nie walić. Wiecie, spanikowałem już. Git. No i myślę, że teraz sobie poradzą. A no teraz to już nie jest tak łatwo. Z tymi wiaderkowymi. Wiaderkowatymi. Mhm. Już nie jest tak łatwo. E, tutaj walniemy. No i kiedy on zginie? Ile on ma życia? Będziemy musieli zobaczyć sobie do książki. Chyba nie ma jeszcze tej książki. Odblokuje się potem dopiero. Mhm. No dawaj jeszcze dwa słoneczka. I git. Pachełko... Pa, pachołkowce, nie pachełkowce. Pachołkowce są słabe już teraz dla nas. Mamy zamrażacza i te inne, takie tam. Y, mhm. Dobra. Tego ziemniora chyba sobie wezmę. To będą teraz te ziomeczki. Oj, szybko nawet się... Y, ta. Są hom hompery, hompery. Ym, kiedyś pamiętam, że te, te takie ziomki to jakoś tam nazywaliście w komach. I, I to było właśnie fajne, więc teraz nazwijcie ziomeczki, jeżeli to oglądacie, to będzie taki sprawdzian dla was. Yy, nie wiem, jakby je nazwać, kurczę. Hmm. Nie wiem, jakby je nazwać. Tak, tradycyjność właśnie na moim kanale to jest nazywanie tego ziomka. Także ziomeczki w komentarzach piszcie, jak byście nazwali tego właśnie oto ziomka. Czekajcie, yy, pokażę wam, jak on działa.
Aż sprawdzę. Normalnie w, y, w tamtych poprzednich, znaczy nie poprzednich, w, pierwszej se-, w pierwszym sezonie Plants versus. Zombies y, w ogóle będę sprawdzał dużo rzeczy, na przykład czy była muzyka, to już sprawdzam. Sprawdzałem, bo to kurczę, chyba dziesięć minut temu, piętnaście minut temu nagrywałem pierwszy odcinek, a pewnie wrzucę w odstępie jeden do dwóch dni. Także, o czym ja mówię? O dobra, wygraliśmy. I to był, y, to był ostatni stage w tym odcineczku, także ziomeczki, jeżeli odcineczek się podobał, nie zapomnijcie zostawić sobie łapki w górę, komentarza i suba. Jeśli się odcineczek podobał, oczywiście łapki w górę, obowiązkowo nie zapominać. E, to bardzo motywuje, jak się na przykład widzi tego po jednym dniu. Jezu, osiem łapek w górę, cztery łapki w górę, to jest no, oczywiście kolejny odcineczek. Łapki w dół, no nie, nie, nie popieram e, łapkowania w dół. E, także ziomeczki, e, ja kończę, nie będę przedłużał, żeby się szybciej wstawił odcineczek. Więc jeśli odcineczek się podobał, nie zapomnijcie zostawić po sobie łapki w górę, komentarza i suba. I jeszcze pięć razy powtórzę. Także ziomeczki, cześć i do kolejnego odcinka. Siema. Pach.